Chciałam się z Wami podzielić bardzo niemiłą sytuacją, która miała dzisiaj miejsce, związaną z firmą hubun kropka p l, zajmującą się rzeczami dla zwierząt. Dostałam informację, że można płacić blikiem lub kartą, więc przyjechał kurier z InPostu i wyszłam z kartą. Pan zawiadomił mnie, że nie ma terminala. No i kolejny dzień stracony. Czekam na jutrzejszy, e, jutrzejszą dostawę. Mam nadzieję, że już będzie z terminalem płatniczym. Uważajcie na tą firmę.